Witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Arek, a wy jesteście na kanale VanTrip.
Ja jestem Iwona.
Eee, dojechaliśmy do miejscowości Binz i pooglądamy sobie te cudeńka, które tutaj mają do zaoferowania.
Binz.
Zatrzymaliśmy się na takim parkingu niby leśny, ale w sumie, w sumie przy samym mieście. Koszt parkingu jedno euro na godzinę. Wykupiliśmy sobie bilecik na dwie godzinki i lecimy zobaczyć molo, plażę, miasteczko.
Czy to jest przejście, czy my coś wymyśliliśmy teraz?
No sobie wymyśliliśmy, ale możemy tu przejść. Idziemy jakimiś zakamarkami. My zawsze się, my zawsze się wtrążolimy w jakieś krzaczory.
Krzaczory.
Jak widzicie po naszych ubiorach, pogoda dzisiaj nam nie za bardzo dopisała. Rano było troszeczkę słoneczka, później zaczęło padać. Teraz się zerwał taki dosyć mocny, silny wiatr, więc y, pogoda na plażowanie nie jest odpowiednia, ale na zwiedzanie i pochodzenie sobie troszeczkę po tym mieście jak najbardziej odpowiednia.
Jak najbardziej.
Ok, my na razie lecimy przez las. Jak dojdziemy do jakichś ciekawych rzeczy, to wam pokażemy. I słuchajcie, zaparkowaliśmy sobie w takim miejscu, że wyszliśmy na pierwszą z rzeczy, którą chcieliśmy zobaczyć. Jest to taka oto kapsuła, która w tej chwili jest zabytkiem.
Kapsuła.
To jest kapsuła bardzo znanego architekta, który żył właśnie w Binz. Nie wiemy, do czego to służy. Iwona mówi, że to jest kapsuła, w której udzielane są w tej chwili śluby. Wyczytaliśmy na takiej tablicy informacyjnej, że została ona wpisana na listę zabytków. Taką bardzo charakterystyczną rzeczą z tej kapsuły to jest to, że ściany są z takiego jakiegoś żelbetu. To jest eksperymentalna konstrukcja o grubości od trzech do pięciu centymetrów, a mimo to jest to wszystko bardzo mocno stabilne. No trzeba przyznać, że bardzo fajnie to wygląda. Na pewno wejść tam nie można, ponieważ jest tam jakiś sprzęt, ale możemy sobie wejść na schodki i zobaczyć środek.
Aruś, mówię ci, że tu ślubów udzielają.
No dobrze, no być może udzielają, no ale no tego nie wiem, no. Może gdzieś to wyczytałaś, no ale tutaj nic nie było.
Gdzieś wyczytałam właśnie.
Tutaj na tej informacji nic na temat ślubów nie było napisane. Bardzo fajna kapsuła. Fajnie jakby to był taki punkt obserwacyjny właśnie, obserwacyjny, taka wieżyczka widokowa. Ale nie, taka wieżyczka widokowa, ale niestety jest zamknięte. Stoi to na jednej nóżce. No bardzo ciekawa, fajna konstrukcja. Tutaj jest też określone, że to jest spodek U F O.
Widok z wieży na morze piękne, proszę.
Fajnie to wszystko wygląda, no ale niestety, niestety nie możemy wejść do środka.
Tak, zobacz, tu są śluby, tu są płatki róż, tak może ktoś tak rozsypywał.
No może i masz rację, no, no ja nie wiem, ja się nie upieram, bo nie wiem.
Ja gdzieś to po-, ja po prostu przeczytałam gdzieś to.
Ja nigdzie takiej informacji nie widziałem. Iwona mówi, że wyczytała, że to jest wieża, która jest wykorzystywana w tej chwili do y, ślubów. Na informacji, która jest tutaj, taka tablica informacyjna, wyczytaliśmy, że, że jest to w tej chwili wpisane do rejestru zabytków.
Charakterystyczne bardzo dla wszystkich miejscowości na terenie Rugii to są właśnie budowle białe, stylizowane na dziewiętnastowieczną architekturę. No pewnie dużo takich już zabytków, dużo zabytków jest jeszcze, ale co jest charakterystyczne, to właśnie wieżyczki i charakterystyczne balkony, biała elewacja. Wszystkie miasteczka mają charakter taki uzdrowiskowy i bardzo pilnują tego, żeby te wszystkie miejscowości wyglądały tak jak kiedyś. O, i teraz zobaczcie. Przepiękna biała architektura, zdobione gzymsy i takie charakterystyczne balkoniki i wieżyczki. Wygląda to przecudownie. Zobaczcie, nie ma, to jest promenada zaraz przy morzu. Nie ma tu zbędnych reklam. Wszystko jest klimatyczne, zadbane. Przenieśmy się w czasie, wyobraźmy sobie, że jako kuracjusze przyjechaliśmy do takiego ośrodka. Siedzimy sobie na balkonie i podziwiamy morze, które jest na wyciągnięcie ręki. Wszystkie te budyneczki są takie bajkowe. Zagospodarowanie terenu wokół domów też jest przecudne. Wszystko jest takie równiusie, czyściusie.
Jesteśmy w sercu Binz, tu wzdłuż plaży domy wczasowe, a tu mamy główną ulicę.
Niestety Binz, Binz? Binz nie przywitało nas zbyt sprzyjającą aurą. Strasznie wieje, czapki z głów zwiewa. No i teraz jeszcze zaczęło padać. Więc pomalutku zmierzamy do samochodu. Mam nadzieję, że to, co nam się udało wam pokazać, było fajne. Nam się podobało.
W każdym bądź razie miejscowość Binz godna polecenia, ponieważ w ogóle jak wszystkie miasteczka yy, na Rugii, yy, piękna taka architektura, jak wszędzie, nie będę już się powtarzać milion razy, ale wszystko jest takie.
Na Rugii. No, te wszystkie domki są bardzo takie urokliwe. I teraz y, to jest ten twój dźwig, do którego mieliśmy iść, <laughs> więc idziemy sobie w tą stronę.
Jeszcze musi ten. No.
Trochę się zagubiliśmy wśród tych uliczek. Może pokażę wam, nie będę wam pokazywał naszych mordeczek, tylko pokażę to, co my widzimy.
No idziemy sobie takimi bocznymi uliczkami. Troszeczkę odeszliśmy już od, od samego morza, od centrum. No w centrum gwarno, strasznie głośno. Chociaż mamy dopiero końcówkę maja. No fakt, sobota dzisiaj jest, więc turyści pewnie zjechali na weekend. Nawet sobie nie wyobrażam, co tu się latem dzieje, nie?
Jak w każdej miejscowości.
Jak w każdej miejscowości takiej nadmorskiej. E, tłoczno, gwarno, ale na pewno warto wejść i zobaczyć, poczuć ten klimat na własnej skórze.
Te wszystkie miasteczka różnią się od naszych miejscowości, że tu wszystko jest takie właśnie stylizowane na starą architekturę i tu ma się takie wrażenie, jakby się człowiek cofnął w czasie. Naprawdę niejednokrotnie miałam ochotę ubrać piękną suknię i wybrać się do restauracji na jakąś dobrą kolację. Taki kurort, jak za dawnych lat. Tak mi się to kojarzy.
No czuję się taką kurortową atmosferę, z tym bardziej jak się patrzy właśnie na te wszystkie budynki.
Proszę bardzo, wychodzimy na wyjście do naszego...
Mhm. Na te wszystkie budynki to jest naprawdę taka mocno wyeksponowana architektura. Podoba nam się. A my już właśnie dochodzimy do naszego parkingu. Zapamiętaliśmy sobie tą sówkę, przy której mamy wejść w las. I za parę metrów jesteśmy w samochodzie. Jesteśmy już na naszym parkingu. My się chyba będziemy zbierali i pojedziemy sobie na zachodnie, tym razem wybrzeże wyspy Rugia. Także zabieramy się za pakowanie, szykowanie wszystkiego do drogi. Wy w międzyczasie obejrzyjcie sobie kilka przebitek z miejscowości Sellin, w której byliśmy kilka dni temu. Wieczorem udało nam się zrobić parę fajnych ujęć. Mieliśmy nadzieję, że uda nam się jeszcze raz tam zajechać, ale przy tej pogodzie nie ma sensu.
Nie ma.
Więc zobaczcie to, co mamy i widzimy się na zachodnim wybrzeżu Rugii.
I słuchajcie, dotarliśmy na drugą stronę Rugii, czyli teraz jesteśmy po zachodniej stronie. Znaleźliśmy takie fajne miejsce, to jest jakaś przystań mała rybacka. Rybacka czy nie rybacka, w każdym bądź razie łódeczki tutaj stoją. Parking, niestety parkowanie dozwolone tylko od godziny szóstej do dwudziestej, więc w nocy nie możecie spać. Generalnie cała Rugia jest bardzo skomercjalizowana. Wszystkie parkingi, mm, bardzo mało jest takich miejsc, gdzie możecie sobie stanąć i stać w ciągu nocy. Od godziny szóstej do dziewiętnastej, dwudziestej jak najbardziej, ale niestety w nocy nie wolno w ogóle nawet parkować, a w większości miejsc są kategoryczne zakazy wjazdy kamperem z przyczepą, rozstawiania namiotów. My w każdym razie tutaj się zatrzymaliśmy. Jako że opuszczamy już pomału Rugię, to dzisiaj sobie zrobimy takie charakterystyczne dla Rugii danie. To będzie bułka ze śledziem. Cześć, witajcie w kolejnym dniu. Opuściliśmy już Rugię. Dotarliśmy do miejscowości Barth i znaleźliśmy taki parking. Parking z dozwolonym staniem dla kamperów. Są słupki, do których można się podłączyć do prądu. Teraz wam pokażę, jak wygląda tutaj cennik. Niestety wszystko jest po niemiecku. Nie zauważyłem tutaj, żeby można było przełączyć na angielski. I mamy parkowanie samochodów osobowych, parkowanie kamperów i kartę kuracjusza, czyli to jest tak jakby taka opłata klimatyczna. Cennik wygląda w ten sposób. Za samochody osobowe jest jeden euro na godzinę, bądź pięć euro dzień, dziesięć euro dwa dni. Samochody kempingowe dziesięć euro za dobę. I opłata klimatyczna dla dorosłych to jest euro dwadzieścia w sezonie. No i dalej macie zniżki. Dzieci do osiemnastego roku życia nie płacą opłaty klimatycznej.
Parking wygląda w ten sposób. Fakt jest przy drodze, tutaj zaraz za żywopłotem jest droga, ale w nocy było cicho i spokojnie. Pogoda nam się niestety w dalszym ciągu nie zmieniła. Całe niebo, widzicie, jest zachmurzone. Dosyć chłodno, ale dzisiaj od godziny trzynastej ma się przejaśnić i ma być słoneczko. Zobaczymy, czy tak faktycznie będzie. Mamy dzisiaj w planie do odwiedzenia jeszcze parę fajnych miejsc. Wczorajsza kanapka ze śledziem. Fischbrötchen, chyba dobrze to wymawiam, chociaż nie jestem pewien. No rewelacyjna przekąska. Sos remuladę robi swoją robotę. No podstawa to jest mieć świeżą bułeczkę, świeżego śledzia i mniam, mniam, palce lizać. Iwona się popisała, także pewnie będziemy sobie jeszcze spożywali takie kanapeczki. Nie tylko w Niemczech. Jest wyznaczone miejsce dla samochodów osobowych i dla samochodów kempingowych. Są dwa słupki, łącznie osiem gniazd. Zobaczcie, tak to wygląda, czyli można się generalnie podłączyć. Można się podłączyć do prądu. O ile dobrze pamiętam, to opłata jest pięćdziesiąt eurocentów za podłączenie. Nie wiem tylko na jaki czas. My stanęliśmy sobie pod koniec tego parkingu. Spędziliśmy spokojną nockę. No i pomalutku się zbieramy i wyruszamy w dalszą drogę. Iwona już się szykuje do jazdy, zbieramy wszystkie rzeczy. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że zobaczyliście coś ciekawego. My ruszamy dalej i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się.